No witam. Ja coś już widzę. Pies jeszcze nic nie widzi. Spróbuję wam pokazać, jak pies szuka zrzuta. Na razie nic nie wie, że mamy szukać. No. Messi, szukaj roga. Szukaj roga. Szukaj. Szukaj, szukaj, szukaj. Super, dobrze. Dobrze znalazłaś. Mamy jakiegoś staruszka. No. Tak właśnie mój piesiu zbiera zrzuty. Operuję hasłem róg. Tylko dlatego, że jest to proste, krótkie słowo, a ucząc psa komendy musimy właśnie się takimi słowami posługiwać. Taki staruszek nam się dzisiaj trafił. Jakby ktoś chciał pieska swojego uczyć szukania, to proponuję od małego gryzaki. O, może być z takich właśnie zrzucików sobie pociąć kawałki, żeby pies znał smak, zapach, bawił się, gryzł, wiedział, że to jest fajne. Później rzucać mu to do aportu, chować, żeby szukał. Za wszystko oczywiście dajemy nagrodę. Jak znajduje, zaraz będzie nagroda, tak. Już czekasz, tak, nagroda, dobrze szukasz, dobrze. Nagroda, pochwała. I jeżeli piesek ma zajawkę do szukania, powinno coś z tego wyjść. No, tak to wygląda. Okej, muszę dać nagrodę. Pozdrawiam.